Lecę w maju do Rzymu. Jak to będzie? I'm going to fly to Rome in May, czy I will fly, czy I'm flying? Którego czasu użyć? Take it easy. Odetchnij, zamknij oczy i odpowiedz na moje pytanie. Kiedy wymyśliłaś ten wyjazd? No w Sylwestra. Aha. Jeżeli pomysł pojawił się w Sylwestra, czyli jakiś czas temu i podjęłaś wtedy tę decyzję, no to I will fly to Rome in May odpada na pewno. Ok. Bilety zarezerwowane, hotel też i walizka w głowie spakowana? No, tak. To w takim razie I'm going to fly to Rome in May też odpada. Ale jak to? No tak to, mówisz I'm flying to Rome in May, bo wszystko dopięłaś na ostatni guzik. Dlaczego odpadło will i going to? Dowiesz się na kursie, który rusza w maju. Grama w życiu. Ogarnij czasy i zacznij mówić. W dniu dzisiejszym rusza przedsprzedaż. Masz tylko 7 dni, żeby wziąć udział w mega praktycznym kursie, po którym przestaniesz mieć dylematy, którego czasu kiedy użyć. Czy ktoś kiedyś uczył Cię gramatyki, czasów na Twojej własnej ścianie, w lesie albo na plaży? Jeśli nie, to jesteś w dobrym miejscu. Dostęp do kursu poprzez link w bio. A jeżeli masz jakiekolwiek pytania, pisz śmiało, z przyjemnością odpowiem na wszystkie. Do zobaczenia na kursie. Take care.